Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars! Moi kochani, tak jak Wam obiecałam, w dzisiejszym odcinku otworzymy aż cztery megaboxy. Mam nadzieję, że coś ciekawego wyleci z tej oferty, bo z tego co pamiętam, to na moim koncie cały czas tylko wypadają monety. Lepsze openingi są na koncie joysticka, ale brakuje na moim koncie jednego Star Powera oraz jednej postaci. Tą postacią jest Surge. Ja kupiłam sobie już karnet zadymiarski, ale niestety jeszcze nie zrobiłam chyba ani jednego zadania, ponieważ totalnie nie miałam na to czasu. Ostatnio mam masę obowiązków na głowie, tym bardziej, że teraz jak wy oglądacie ten odcinek, to mnie niestety tutaj w studio nie ma. A może i stety, ponieważ jestem na wakacjach w Grecji. Za niedługo wracam, jak tylko odpocznę. No i wracamy z daily live'ami. No i wtedy będziemy robić właśnie te zadanka i odblokowywać wszystkie nagrody z karnetu zadymiarskiego. A teraz, moi drodzy, musicie nacieszyć się tym, co nagrałam do przodu i tym, co teraz wrzucam. Moi drodzy, w poprzednim odcinku Joysticzek ogłosił Wam konkurs na koszulkę, taką, którą ja mam dzisiaj na sobie, z jego podobizną, joystickową koszulkę ze sklepu Pixie. Link do sklepu oczywiście macie w pierwszej linijce w opisie tego filmu, więc ja w dzisiejszym odcinku ogłoszę Wam zwycięzcę konkursu na właśnie tą koszulkę. Tutaj się wyświetla szczęśliwy zwycięzca. Serdeczne gratulacje, odezwij się do mnie na maila. Wszystkie informacje, które musisz podać, oczywiście masz w opisie tego filmu. No ale dodatkowo możesz podać również swój adres do wysyłki, ponieważ już niedługo będzie u Ciebie ta przepiękna koszulka i będziesz mógł nosić ją z dumą. A w dzisiejszym odcinku ja organizuję konkursy na Megaboxika. Jedyne co musicie zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować kanał i w komentarzu napisać biorę udział w konkursie. Już niebawem, jeżeli tylko zostawicie łapeczkę w górę, pojawi się kolejny odcinek z joystickiem i może wtedy joystick też zrobi konkurs na koszulkę, kto wie. <laughs> A jeżeli już się nie możecie doczekać, aż ta koszulka będzie u Was, no to jeszcze raz zapraszam do sklepu Pixie, link w pierwszej linijce w opisie tego filmu. A teraz ja już nie przedłużam, tylko zapraszam Was do oglądania. Okej, moi drodzy, jak widzicie, jesteśmy już na moim koncie i mamy tutaj ofertę specjalną, w której mamy cztery megaboxy i widzę, że będziemy mieli czym się uratować, jeżeli z naszych megaboxów nic nie wyleci. Mamy tutaj gadżecik do Piper. No i jestem ciekawa w ogóle, na czym polega ten gadżet. Oczywiście, jeżeli nic nie wypadnie z megaboxów, to od, od razu kupujemy ten gadżet, będziemy mieli co testować. No a teraz, moi drodzy, otwórzmy sobie małą skrzyneczkę, z niej na pewno też wypadną tylko monetki. Uwaga! Okej, mamy sto dwadzieścia trzy monetki z małej skrzyneczki, no to teraz lecimy z ofertą specjalną. Błagam, tylko nie same monety, bo to będzie porażka totalna, widzowie. Okej, otwieramy pierwszy me... pięćset osiemdziesiąt siedem monet, fantastycznie, wiedziałam, że tak będzie. Drugi mega... Serio? Trzeci? O, i ostatni? No czterysta dwadzieścia pięć monet. Ja się załamię. Ja chyba muszę sobie założyć nowe konto, bo ja po prostu nie potrafię żyć bez openingów i bez odblokowywania nowych postaci. Okej, no dobra, nie pozostało nam nic innego jak kupić gadżecik domowy przepis do Piper. No jestem ciekawa, na czym polega ten domowy przepis. Po aktyw-, po aktywowaniu następny główny atak Piper... Po aktywowaniu następny główny atak Piper skupi się na wrogach.
Co? No dobra. No to sprawdźmy to w takim razie. Słuchajcie, ja do odblokowania mam jeszcze tutaj z tej alei pucharków skrzyneczki, które mi pozostawały, ale mm, jest mi szkoda, naprawdę jest mi szkoda teraz ich otwierać, ponieważ do odblokowania mam tylko Surge, a Surge mogę mieć z karnetu zadymiarskiego, więc mam nadzieję, że się ze mną zgodzicie, ale nie chcę otwierać tych skrzynek teraz. Poczekamy, aż w Brawl Stars będzie kolejna aktualizacja i będzie jakiś nowy zadymiarz, to wtedy będziemy mogli sobie fajnie te megaboxy otworzyć i mm, będą takie, wiecie, większe emocje, no bo co nam z tego, że otworzymy te megaboxy, a z tych megaboxów wylecą same monetki, co nie? Chyba, yy, chyba mi przyznacie rację. Także mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie. No a teraz wybieramy sobie Piper, zresztą e, naszą złotą Piper, ponieważ e, ja ostatnio nagrałam odcinek, jak kupuję złotego skina do Piper. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to koniecznie e, zajrzyjcie na kanał, wydałam na niego aż dwadzieścia pięć tysięcy monet. No i co? Lecimy z giereczką, z nowym gadżetem. Jestem ciekawa, na czym on polega, ponieważ totalnie nie zrozumiałam opisu. No dobrze, moi drodzy, mamy dzisiaj mapę Mroczne Duchy, coś takiego. Nie pamiętam, czy grałam kiedykolwiek na tej mapie, tym bardziej Piperką, ale postaramy się coś tutaj dzisiaj ugrać. Leonidas, okej. I teraz chyba możemy przetestować nasz gadżet w sumie. Dobra. Dlaczego ten Leon zginął? Dobra, nie wiem, jak się testuje ten gadżet, widzowie. Pomóżcie. Widzowie, pomóżcie. Czy to był... Czy to był jego sobowtór? Ja tak naprawdę nie zabiłam Leona, tylko... Nie, no niemożliwe. Nie, no nie wiem. Dobra, zgłupiałam. Naprawdę zgłupiałam. Dobra, siedmiu zadymiarzy. Ja się tutaj motam jak goryl we mgle, no ale dobra. Wow! Panie Broczku! Co pan się tutaj tak mnie... Proszę mnie zostawić w spokoju. Ja mam ultimate attack. Dostał! No i widzicie, o to tu chodzi, że używam gadżetu. Nawet jak nie celuję, to on trafia w przeciwnika. Sztos! O nie, on będzie tutaj ulta wyrzucał, wiedziałam. Ale cham i prostak, ukradłeś cuby. Nie można tak robić. Nie można tak robić. Aaaa! Dobra, ta gra kiedyś po prostu doprowadzi mnie do białej gorączki. Czwartym... Nie, no miała być wygrana, Dżejdżejka, jak ty grasz? Uspokój się. Ja, ja wiem, dlaczego ja przegrywam, bo wy łapki nie zostawiliście. Jak zostawicie łapkę, to na pewno teraz wygram. Na raz, dwa, trzy zostawiamy łapkę. Raz, dwa, trzy, a ja idę wygrać grę. I zobaczycie, że teraz będzie win. Dobra, lecimy z tym tematem. Teraz to już ja się nie będę bawić w jakieś lamuskowanie, tylko teraz to ja włączam skilla i lecimy z tym tematem. Obiecałam widzom, tak? Obiecałam widzom, to tak trzeba zrobić. Tylko błagam, żeby tutaj nie było żadnych złodziejaszków, którzy mi kradną power cubesy, tak? Jak ja sobie skrzynki otwieram. Prosiłabym o to grzecznie, miło, przyjaźnie.
Dobra. Mam już... Słuchajcie, mam już trzy power cubesy. Idę po czwartego tutaj. Albo czekajcie, tamtego Leonidasa bym jeszcze... O, pykła. Idzie Mortis. Idzie Mortis, idzie Mortis. Dostał w czosnek. Dobra, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Ała, dobra, nie. Za mało, za, za mało mi życia, życia zostawił. Boję się, boję się, boję się. Włączył niewidzialność. On włączył niewidzialność. Dobra, mam jeszcze trzy razy gadżet. Czemu ja z tego gadżeta nie korzystam? Ej, ziomki, ja wam powiedziałam, że ja tą gierkę wygram, więc ja nie wiem, po co wy jeszcze tutaj walczycie w ogóle ze mną. Patrzcie. Nie, dobra, Max. Myślałam, że są dwa razy, że jest dwa razy Leon. Czemu ten aimbot nie trafia? No powinien trafiać. Nie wiem, o co tu w końcu chodzi. Widzowie, powiedzcie mi, czy ja robię coś źle? Mam ulta. Fantastycznie, będę mogła sobie uciec tym ultem. Dobra, zgasiliśmy. Wielkie starcie, moi drodzy, wielkie starcie. Dobra, aim. Jest, dostał?
Goodness gracious.
Naprawdę? Naprawdę? Mogłabym się wytłumaczyć tym, że miałam mniej power cubesów, że Piper się nie nadaje na tą mapę, że drugie miejsce to też zwycięstwo, ale nie będę się tłumaczyć, tylko gramy ostatnią gierkę i ta gierka już na pewno na sto procent będzie wygrana. Obiecuję wam, naprawdę. Możecie mi wierzyć. Przynajmniej się postaram. Nie będzie mi to jakaś Max Wina zabierała. Teraz to ja im pokażę, kto tu na tej mapie rządzi. Ale proszę mi, no nic... Na tej mapie nie ma porządnych zadymiarzy. Sami złodzieje po prostu kradnący skrzynki, power cubesy, winy. Ja nie wiem, co się z tymi zadymiarzami dzieje ostatnio, naprawdę. Patolka. Dobra. O! No i widzisz? No, zajebiście. Dobra, nie będzie mi jakaś Max tutaj wina zabierała. Teraz to ja wam pokażę, kto tu na tej mapie rządzi. To był mój, to był mój Power Cubes. Pam, to był mój Power Cubes. Oddawaj. Od, oddawaj, powiedziałam. Dobra, ja sobie otworzę tą skrzynkę. Akurat jestem daleko. Tylko mam na... Dobra, mam, mam, mam. Nice! No brawo, jeden Power Cubes. Dobra, bocik. No i elegancko zabiliśmy Tarkę dzięki gadżecikowi.
W tych krzakach pewnie ktoś się już na mnie czai. No wiedziałam! To ta Pam, co na początku. Złośliwa. Dostała dwa razy ta Bibi. Dlaczego ten ośmiobitowiec ma siedem per cubesów, ja się pytam. Ja się pytam, ale szczerze tak mi odpowiedzcie. Skąd? Dobra. Dostał El Primo. Dostała Bibi. Dobra, ja sobie tu stanę, będzie bezpiecznie w sumie. Nie no, ja muszę wygrać tą grę, muszę ją wygrać, nie ma innej opcji. Mam jeszcze dwa razy gadżet. Ten ośmiobitowiec ma siedem per cubesów i cały czas tutaj nie traci życia, nikt go nie obija. Dlaczego nikt go nie obija? Wszyscy się skupili na kimś innym, zamiast na najmocniejszym ogniwie. Dobra. Przyjmuję kolejne dwa cuby. Dobra, słuchajcie, teraz tego. Dostał. Dostał znowu. O nie, o nie, o nie. Dobra, ten El Primo podjeżdża. Nice! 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 Ah! Mówiłam, że dla was to zrobię i zrobiłam, ale naprawdę było ciężko. To naprawdę było mega wyzwanie wygrać Piperką na tej mapie. Jak sami widzieliście, tutaj najlepsze postacie były na blisko. Ale ten gadżecik bardzo dużo mi pomógł, ponieważ jak celowałam do tego ośmiobitowca i włączałam sobie gadżet, to automatycznie po prostu mój pocisk w niego leciał. A jak strzelałam sobie, wiecie, tak auto aimowałam, no to wtedy w ogóle nic nie trafiałam. No i dzięki temu gadżetowi udało się wygrać, także naprawdę cieszę się, że go dzisiaj kupiłam. Dajcie znać, czy macie już go odblokowanego i jak wam on się podoba. Mam nadzieję, że testowaliście go na innej mapie, bo na tej jest naprawdę tragedia. Okej, moi drodzy, więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. No niestety z openingu wyszły nici, ale za to jestem teraz posiadaczką przekozackiego gadżeciku do Piper, także jestem mega zadowolona z tego odcinka. Pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie nabyć taką koszuleczkę z joystickiem przekozacką, prestiżową, no to wbijajcie do sklepu Pixie, link macie w pierwszej linijce w opisie tego filmu. No i czekajcie na odcinek z joystickiem, bo na pewno będzie kolejny konkursik na taką koszulkę. Także ja się na dzisiaj już z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się! Cześć!